Atmosfera, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Kapsuła czasu, statek kosmiczny, XXI wiek, może XXI. Gdzie ja jestem, gdzie ja jadę? No, słuchajcie, to jest katarskie metro. W takich warunkach jeździ się w katarskim metrze. Wszystko jest błyszczące, piękne, wszystko jest takie, jakiego jeszcze nie widzieliśmy. Zobaczcie zresztą, jak to wygląda, w jakich warunkach my, dziennikarze, możemy na mecz jechać. Tu jest tak jakby luksusowo.
Marian, to jest jakby luksusowo.
Owszem.
Jest kilka rzeczy, które pierwsze rzucają się w oczy w katarskim metrze, poza tym luksusem, o którym wam przed chwilą mówiłem, to ruchome schody i nie tylko schody, bo można nawet sobie stać i jechać tak jak na lotnisku. Natomiast to, co się rzuca w oczy, to nowość, wszystko pachnie, błyszczy się nowością i jest krystalicznie czysto.
Co się stało, Przemek? Czemu idziemy? Mieliśmy dojechać autobusem.
Idziemy, bo korki są takie, że jeszcze byśmy godzinę jechali. Zobaczcie, co tutaj się dzieje z przodu, z tyłu. Wszędzie jest korek, a tutaj pustynia, a tam stadion. Tak to wygląda. Matko Boska, jest! Jesteśmy pod stadionem. Oto komitet powitalny, około 30-40 wielbłądów wita nas tutaj pod stadionem. Za chwilę mecz Katar, Ekwador, emocje dookoła. Tak, sięgają zenitu, jest troszeczkę zamieszania, ale widać, że te wielbłądy będą trzymały tu porządek pod stadionem.
Jesteśmy w biurze prasowym, dziennikarzy już jest bardzo dużo. Myślę, że dla nas jeszcze tutaj się miejsce znajdzie, jest półtorej godziny do meczu, ale za godzinę myślę, że może być ciężko tutaj znaleźć miejsce. Popracujemy chwilkę, przygotujemy live'a dla Was, no i za chwilę idziemy na mecz. No dzieje się tutaj na meczu otwarcia Mistrzostw Świata Katar 2022. Katar przegrywa do przerwy z Ekwadorem 0-2. Katar nie ma nic do powiedzenia i nawet ten gol, który został nieuznany dla Ekwadoru, nic nie zmienił. Ekwador strzelił dwa gole i wysoko prowadzi. Atmosfera, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Niespodzianki nie było, przekrętu, o którym niektórzy mówili, też nie było. Ekwador pokonał Katar 2-0 w meczu otwarcia Mistrzostw Świata 2022. To ciekawostka jest taka, że już w 60. minucie trybuny w zasadzie opustoszały. Gospodarze chyba wściekli, bo przez grę swojej drużyny poszli sobie po prostu do domu. Zaczynamy te mistrzostwa. Mam nadzieję, że to będą mistrzostwa świetne dla reprezentacji Polski, a my wracamy do Doha i będziemy pracować.
Metro w Katarze, no zobaczcie. Można się przejrzeć, poprawić fryzurę i dopiero te wrota się otworzą i można wejść do pociągu.
Kamilu, czy to jest miejsce dla nas? To my tu jesteśmy zarysowani.
Oj, nie wiem, nie wiem.
Czy są nasze postacie?